Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową przed niedzielnym meczem 14. kolejki PKO BP Ekstraklasy Radomiak Radom Legia Warszawa. Tradycyjnie na konferencji witam trenera pierwszego zespołu Zielonych, pana Constantina Gâlcă, i od razu, zanim pytania od zgromadzonych dziennikarzy, trener opowie o przygotowaniach do tego meczu, o sytuacji kadrowej, jak i nastrojach przed niedzielnym nadchodzącym spotkaniem z wicemistrzem Polski. Please, coach.
La actitud, la plantilla y cómo están en previa del partido.
Bueno, yo creo que bueno, todos desean jugar este partido, aunque algunos no estamos listos, ¿no? De la plantilla, los jugadores no están listos, pero bueno, yo creo que todos desean estar en este partido, quieren verlo. Y yo creo que es importante para nosotros llegar bien. Dentro de lo que cabe tenemos algunos problemas con algunos jugadores.
Myślę, że wszyscy chcą zagrać w tym spotkaniu, bo jest to spotkanie szczególne. Nie mamy wszystkich zawodników w dostępności, ale każdy chce w tym meczu zagrać. Chcemy dobrze wejść w to spotkanie.
Como es el caso de Castañeda, que bueno, no, siente algo en la rodilla y espero que, bueno, que ayer se hizo un remené y que no sea nada grave. Luego es el Machado, que no puede estar en el partido porque, bueno, tiene una fisura.
Tak jak w przypadku Castañedy, bo czuje ból w kolanie, miał rezonans magnetyczny, ale wyszło, że to nie jest nic poważnego. Tak samo jak Machado ma pewien problem ze zdrowiem.
Ok, luego, bueno, yo creo que casi todos los demás, aparte de Alves, que ya sabemos que no están, todos están recuperados. Lisandro Semedo, que ya jugó, Chije, ya se sabe, ya se jugó el otro partido. Casi todos están bien y creo que con ganas de que llegue el partido, ¿no? Un partido importante para nosotros, para todos. Y espero que, bueno, que salgamos con algo positivo de este partido.
Prawie wszyscy są zdrowi, wrócił Lisandro Semedo, wrócił Cichocki, oprócz oczywiście Alvesa, ale to wiemy, że to jest sytuacja, która na razie się nie zmieni. Wszyscy są z nadziejami, wchodzą w to spotkanie i myślą, w zasadzie tak naprawdę my wszyscy myślimy, żeby to był dobry mecz. Chcemy zagrać dobre spotkanie.
Bueno, refiriéndome a Legia, bueno, yo creo que es complicado para ellos porque tiene, aunque tenga una plantilla amplia, han tenido muchos partidos y yo creo que se han desgastado mucho los últimos partidos, que en los últimos partidos de liga los últimos cuatro no han ganado ninguno. Y creo que también, aparte que te afecta físicamente, creo que sí, psíquicamente, ¿no? Es importante. La concentración es difícil que sea la misma en todos los partidos.
Patrząc na Legię, mają szeroki skład, ale grali też dużo meczów. Bardzo dużo zainwestowali energii zarówno psychicznie, jak i fizycznie w tych meczach i z 4 ostatnich meczów nie wygrali żadnego.
Bueno, yo creo que para nosotros, ¿no? Que hagamos un buen partido y que, bueno, que estemos preparados para un Legia que, bueno, quiere ganar todos los partidos, quiere demostrar que son los mejores y que tiene una historia detrás, pero bueno, nosotros tenemos que aprovechar todo el juego nuestro, todas las opciones de poder marcar, porque bueno, también Legia deja muchos espacios y es importante ser efectivo en cada ataque.
Jeśli chodzi o Legię, to jest to zespół, który przez swoją historię jest zespołem, który zawsze chce wygrać. Naszym celem będzie korzystać z tych wolnych przestrzeni, które będzie nam dostarczać Legia i naszym celem będzie korzystać z tego, co będziemy mieli, żeby mecz wygrać. Myślę, że dla nas najważniejszym celem na to spotkanie jest zagrać dobry mecz.
Dziękuję trenerze, thank you coach i zapraszam do zadawania pytań. Maciek?
Dzień dobry, Maciej Kwiatkowski, Echo Dnia. Panie trenerze, jaką taktykę pan zastosuje, żeby powstrzymać takie indywidualności Legii jak Josue, Bartosz Śliż, Paweł Wszołek, Mark Gual czy Ernest Muci?
¿Cuál táctica usted va a hacer para los jugadores como Śliż, como Josué, como Śliż, Josué, Muci igual, esos
Mucho, igual, mucho.
Muci, tak, Gual.
jugadores?
Szołek.
Ya sabemos, ¿no?, que son buenos jugadores, que tienen uno contra uno, son muy buenos, ¿no? Y bueno, yo creo que nosotros tenemos que estar muy compactos, trabajar como equipo, dejar pocos espacios entre líneas porque es importante para nosotros y que reciba los balones no tan cerca de nuestra área, porque es importante jugadores como tienen ellos, como Muchi o Jesús, que tienen mucha calidad.
To są dobrzy zawodnicy, dobrze czują się w grze jeden na jednego. Musimy być skoncentrowani na swojej grze i musimy grać bardzo kompaktowo, żeby nie zostawiać im miejsca, bo wiemy, że jeśli im zostawimy miejsce przy naszym polu karnym, może się to skończyć źle i naszym celem będzie zacieśnić tam grę, żeby nie mieli tyle miejsca, żeby się rozwinąć.
W związku z tym, trenerze, kolejne pytanie, czy nie myślał trener o indywidualnym kryciu właśnie Josue, na przykład przez Luizao bądź Donisa?
Si usted por eso no pensó en poner una cobertura individual, sí, de Josué a los dos jugadores.
No, marca, sí, marcar hombre, no, no. No pienso hacer eso porque, bueno, yo me acuerdo cuando <laughs> empecé el fútbol, bueno, también me tocaba por la posición que tenía y, bueno, marcaba, entre comillas, el mejor, ¿no? Y yo creo que en día de hoy hay que estar compacto, hay que trabajar. No puedes ir detrás de un jugador todo el campo. Sí que cuando está en la zona hay que ser agresivo, hay que ir con intensidad porque, bueno, como he dicho, si lo dejas pensar, tiene mucha calidad.
Nie, bo kiedy zaczynałem grać w piłkę, to zawsze wiedziałem, że nawet jeśli będę krył indywidualnie, to ten, co jest najlepszy, to i tak swoją robotę zrobi. Musimy zagrać kompaktowo, musimy starać się tworzyć sytuację tak, żeby nie wychodzić przed nich, żeby nie dawać tej sytuacji im i musimy być bardzo uważni, żeby sami nie sprowokować sobie żadnego problemu tym, że zagramy niedokładnie, że będziemy nieskoncentrowani na tym, co mamy zrobić.
Ya lo he dicho antes, es importante para nosotros que estos jugadores que no reciba cerca de nuestra área. Es importante, ¿no?
To ważne, żeby oni, ci zawodnicy, których wymieniłeś wcześniej, Josue, Slisz i inni, żeby oni nie dostawali piłki przed naszym polem karnym, żeby nie mieli szansy otrzymać piłkę, bo oni mogą wtedy myśleć szybciej, żeby nie mieli czasu, żeby wykorzystać tą swoją jakość, jaką mają.
Dobrze, to teraz przejdźmy na skrzydło, prawa strona, Paweł Wszołek, niezwykle szybki zawodnik, dynamiczny. Nie obawia się trener właśnie, że może sobie z nim nie poradzić i Dawid Abramowicz, który no z szybkości nie słynie.
Tak, ahora él quiere hablar de bandas y si usted piensa que Wszołek como un jugador rápido, dinámico, va a ser un problema para Abramowicz, que va a ser muchos problemas porque él dice que Abramowicz no está tan rápido, no está conocido por la velocidad.
Bueno, es importante para nosotros, como he dicho, que estemos compactos, con mucho espacio, que demos coberturas, ayudas a los laterales en estos casos, ¿no? Tanto Abramovich como Grzesik. Y yo creo que se puede arreglar, aunque no tenga la velocidad muy, muy alta, ¿no? Pero bueno, yo creo que con ayudas de otros jugadores de otras líneas se puede suplir esto.
Tak jak mówiłem, dla mnie ważne jest to, żebyśmy grali kompaktowo. Każdy musi mieć dobre krycie i obrońcy muszą otrzymywać pomoc, tak żeby w momencie, kiedy będzie taka szansa, żeby Wszołek mógł się rozpędzić, to żeby mu to udaremnić, żeby zawodnicy, którzy grają w środku pola, również pomagali skrajnym obrońcom takim jak Grzesik czy Abramowicz.
Así nosotros en el equipo también tenemos, ¿no?, jugadores de velocidad, pero bueno, yo creo que podemos aprovechar eso, ¿no?, en todas las facetas, porque bueno, ya sabemos que Legia es un equipo que le gusta imponerse el juego, que se abre mucho y espero aprovechar estos espacios.
My też mamy szybkich zawodników i będziemy starali się, wiedząc, że Legia jest zespołem, który lubi narzucić swoją grę, chcielibyśmy wtedy my skorzystać z tego, że stworzą się przestrzenie, że się Legia otworzy.
Pytanie, które zadaję ostatnio dosyć często, czy nie myślał trener o tym, żeby zaskoczyć Legię na przykład tym, żeby zagrać na dwóch napastników, czyli wykorzystać od początku znakomitego jesienią Pedro Henrique, a także, no nie zapominajmy, jednego z najlepszych zawodników, najlepszych strzelców poprzedniej rundy, czyli Leonardo Rocha.
Si usted no piensa de sorprender a Legia jugando con dos delanteros, con Enrique y Rocha, porque Enrique está en buena forma i Rocha tenía buena forma la temporada pasada.
Bueno, yo como he dicho antes en otras conferencias de prensa que, bueno, que Rocha también ha mejorado mucho en muchas cosas, pero bueno, yo creo que el equipo funciona bien así y cuando esté preparado y el equipo esté preparado para jugar con dos delanteros, jugará, pero en este momento yo creo que es difícil que empiece con dos delanteros.
Tak jak mówiłem wcześniej, Rocha poprawił się w wielu aspektach, ale teraz gramy w taki sposób, że drużyna dobrze funkcjonuje z jednym napastnikiem. Jeśli to się zmieni, jeśli poprawimy tą sytuację i drużyna będzie przygotowana do grania na dwóch napastników, nie wykluczam takiej sytuacji, że kiedyś taką decyzję podejmę. Ale na tę chwilę dobrze działa drużyna tak, jak w tym momencie jest.
Bueno, quedan 2 días y puede pasar de todo. Puedo cambiar de opinión, ¿no? <laughs>
Zostają 2 dni, jeszcze zostało dużo czasu. Być może zmienię na to zdanie. Nie, być może zmienię zdanie na ten temat. Nie wiem tego.
Na koniec, trenerze, ostatnie pytanie. Albert Posiadała czy Krzysztof Bąkowski?
La última pregunta, ¿quién va a ser portero titular? Posiadała o Bąkowski.
Bueno, como he dicho antes, quedan 2 días, ya veremos. Bueno, está bien que los dos están bien, que Albert no ha tenido nada grave y eso es importante para nosotros, tenerlo con nosotros.
Zostają 2 dni, tak jak powiedziałem, dużo się może wydarzyć, ale najważniejsze, że obaj są już, czują się dobrze i cieszę się, że Albert jest już z nami, że wrócił do treningów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy za udział w konferencji i do zobaczenia w niedzielę na stadionie. Thank you, coach.
Thank you.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.